Czołem. Dzisiaj mamy znowu komiksy z adaptacji literatury i mamy Wyspę Skarbów oraz Biały Kieł. I teraz ja już te komiksy prezentowałem podczas jednego z omówień nowości Egmontu, tam jak co miesiąc. Natomiast dopiero teraz właśnie mam czas, żeby omówić po prostu bezpośrednio same te dwa tytuły. I stwierdzam, że naprawdę ta seria tych adaptacji literatury trzyma wysoki poziom. Ja sobie wcześniej odświeżyłem Wyspę Skarbów, również sobie tak trochę odświeżyłem Białego Kła i stwierdzam, że te komiksy chyba wypadają najlepiej jak na razie z całej tej serii, którą wydano. No, Wyspy Skarbów nie wiem, czy trzeba komuś przedstawiać, przynajmniej jeżeli idzie o mój rocznik, tak, czyli urodzony w latach 80., 90., ponieważ jest to tak rozpoznawalna marka, ona jest tak już przemielona przez popkulturę, że o Jezus Maria, to naprawdę ciężko zliczyć, ile to było adaptacji. Do tego jeszcze właśnie różnych wariacji tej książki Stevensona. Natomiast sama książka mimo wszystko w mojej opinii broni się. Jest naprawdę dobry audiobook. Nie pamiętam teraz, które wydawnictwo go wydało. Chyba, ale to mówię, chyba Media Rodzina, ale nie jestem pewien. Natomiast ten audiobook jest naprawdę, naprawdę dobrze, dobrze przeczytany i no, taki czuć klimat właśnie tej takiej morskiej opowieści. I trzeba przyznać, że komiksowa adaptacja książki również trzyma taki sam poziom. Po pierwsze, dużo robi rysunek. Naprawdę, tutaj rysunek jest bardzo porządny i nadaje właśnie charakter tej prawdziwej morskiej opowieści. Nie takiej przerysowanej, jak mamy w Piratach z Karaibów, tylko właśnie takiej prawdziwej historii, tak jak to robił właśnie Robert Louis Stevenson w swoich pracach, tak? I komiks jest bardzo, bardzo umiejętnym streszczeniem pracy Stevensona, tak? Jeżeli na przykład ktoś by miał, nie wiem, w materiałach szkolnych do omówienia Wyspę Skarbów, to komiks może bardzo pomóc, ponieważ rysunek dużo mówi. Pokazuje między innymi, jak wygląda takielunek okrętu. Pokazuje właśnie umiejętnie samą tą wyspę, stroje postaci, ich zachowania, całą mimikę na twarzy. Naprawdę jest to zrobione dobrze. Plus wiernie trzyma się książki. Także bardzo duży plus dla twórców tego komiksu.
On naprawdę jest zrobiony wyśmienicie pod tym kątem i jest lepszy od większości streszczeń tej po prostu Wyspy Skarbów, jeżeli idzie o książkę, tak? Także naprawdę polecam. Polecam to głównie uczniom, bo wydaje mi się, że Wyspa Skarbów jest jeszcze w kanonie lektur, aczkolwiek nie dam sobie ręki uciąć. Ja pamiętam, miałem Wyspę Skarbów w kanonie lektur, no ale ja miałem podstawówkę w latach 90., tak? A koniec lat 90. poszedłem do liceum. Więc no troszeczkę to inaczej wtedy wyglądało. Natomiast właśnie pamiętam, że właśnie Wyspę Skarbów omawialiśmy chyba w 7 albo 8 klasie podstawówki, tak mi się wydaje. No w każdym razie pamiętam, że w podstawówce. I tutaj polecam, bardzo, bardzo, bardzo polecam ten komiks, bo on po prostu jest dobry, bardzo dobry wręcz. Podobnie wypada Biały kieł. Biały kieł jako książka nie jest jakoś szczególnie długa. Jack London, no, on ma też napisane spore, spore książki. Natomiast Biały kieł to było takie dla mnie coś, jakby to powiedzieć, mocno odmienne od większości lektur tamtego okresu, jak to czytałem. To było takie bardzo przygodowe, ale też takie bardzo naturalistyczne. Dużo było czasu poświęconego naturze, dużo było miejsca poświęconego właśnie jak działa wataha wilków, poświęcone obyczajom rdzennych mieszkańców. I to jest zawarte w tym komiksie. Również duży plus za sam rysunek, bardzo, bardzo duży plus, bo on no, wypada przecudnie i też nie mamy tutaj głaskania. Tutaj właśnie te wszystkie potężne opisy są umiejętnie zilustrowane i to jest ogromna zaleta tego komiksu. Osobiście bardzo polecam, mówię, oba te tytuły, ale Biały kieł ułatwia wgryzienie się w tematykę, którą porusza London, bo wiem, że Jack London dzisiaj może się wydawać ultra trudny. Ja sam próbowałem czytać oczywiście przekłady, bo jak sięgnąłem po oryginał, to wymiękłem, przyznaję. London pisał dla mnie takim językiem, że dla mnie to po prostu jest nie do przejścia. Natomiast polskie tłumaczenia, pamiętam swego czasu lubiłem. Dzisiaj tak zacząłem i szybko odpuściłem, przyznaję. No, jest to trochę monotonne. Tymczasem te komiksy naprawdę robią robotę i w tym momencie możemy właśnie wejść Z bardzo niskim progiem wejścia właśnie możemy się wgryźć w te światy, w te historie, które napisali, bo jakby nie patrzeć, to co napisał London i Stevenson jest ponadczasowe. To są rzeczy ponadczasowe. Nie oszukujmy się, to jest literatura najwyższych lotów swojej epoki. Tak? To jest literatura najwyższych lotów swojej epoki, którą mimo wszystko warto znać. Ale zamiast od razu iść na głęboką wodę, warto spróbować właśnie najpierw sięgnąć po te komiksy, a potem dopiero po książki, ewentualnie audiobooki, bo niektóre audiobooki są tak fenomenalnie czytane, że się to chłonie. I w mojej opinii wiele, wiele takich właśnie książek z końca lat, znaczy z końca XIX wieku, czy początku XX wieku, albo połowy XX wieku, lepiej właśnie odsłuchać w formie audiobooka albo przeczytać w formie komiksowej, bo ich się pojawia coraz więcej takich adaptacji i one są świetnie zrobione. Zresztą będę jeszcze inne takie rzeczy omawiać na kanale. Chociażby Rzeźnia numer 5, która jest no, bardzo niestety na czasie, tak? W każdym razie zachęcam do sięgnięcia po całą serię, tak? Bo już mamy obecnie 6 tomów, mamy dokładnie Trzej Muszkieterowie, 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi, Przygody Tomka Sawyera, Ivanhoe, Biały kieł, Wyspa Skarbów i będą kolejne tomy. Także sięgnijcie po całą serię, bo naprawdę warto, a potem być może zachęci Was to, żeby sięgnąć po oryginały, czy w formie audiobooka, czy w formie drukowanej, czy w formie e-booka. To już jak będzie Wam wygodniej. Także to tyle w tym materiale. Jeszcze raz mówię, to jest naprawdę coś rewelacyjnego. Egmoncie, dziękuję, że to wydajesz, bo warto. I ciągnijcie tą serię do samego końca. To tyle ode mnie. Do zobaczenia następnym razem. Hej!